Więc nauczyłaś się jakichś nowych ruchów łowczych?
Nauczyłam się łapania myszy, tak myślę.
Cześć, chłopaki! Chcecie przejść granicę klanu cienia, zanim Tygrysia Gwiazda zniszczy klan Pioruna armią psów?
Czy to nie jest nielegalne?
Tak!
Brzmi świetnie, kiedy wyruszamy?
Cześć, gdzie idziecie?
Klan Cienia!
Hurra!
Hurra!
Nie. Sprowadzasz ich z powrotem do klanu Pioruna.
Japi!
Jupi!
Próbuję tylko ponownie zjednoczyć te biedne dzieci z ich ojcem, Ognista Gwiazdo. Nie rozumiesz, że stresujesz ich, trzymając je tutaj? Nie wiesz, jak prawidłowo zająć się dziećmi? To środowisko jest toksyczne.
O nie, może masz... Hej, czekaj! Nie! Tygrysia Gwiazda jest seryjnym mordercą! Chodźmy do domu, dzieci.
Jej!
Jej!
Idziesz, ciemna pręgo?
Naprawdę? Ja? Dostaję następną szansę? Okej, Szczawiu, chciałbyś może trochę trucizny?
Kocham truciznę.